Siemano mordy, z tej strony Marcinator, jestem tutaj z Pirotechnicznie, który właśnie sobie je. I z Marcinkiem. Właśnie dotarliśmy do Poznania, będzie luźne strzelanie. No i co, my się zabieramy teraz do żarcia i widzimy się potem w Fajerwerki Shop, bez przeciągania. No. To na razie. Dobra, gdzie teraz jedziemy, chłopaki?
Fajerwerki Shop!
Fajerwerki Shop. Fajerwerki Shop. Bo co trzeba zrobić? Hajs trzeba?
Rozjebać!
Dokładnie tak. Gdzie dotarliśmy, proszę państwa? Proszę nam to powiedzieć pirotechnicznie, zobaczcie, kogo tu mamy.
Jak to gdzie?
Pamiętacie? No gdzie? No powiedz wszystkim, gdzie robisz zakupy na tego Sylwestra.
Dlatego Sylwestra robię zakupy w Fajerwerki Shop.
Między innymi, tak. Właśnie teraz idziemy odwiedzić Jarka i Michała. Pamiętacie, jak rok temu mieliśmy luźne strzelanie i powiedziałem, że za rok się widzimy? Właśnie teraz wam pokażę gdzieś. Teraz, o, o teraz o będzie.
Bo znikando, nie ma po nic szlando. Ihu. Dobre, no. Lubię siarę, siara daje moc. Iha!
I to by było na tyle. Dziękujemy bardzo.
Zapraszamy do kolejnego za rok.
Dokładnie tak. Jeszcze bardziej porąbanego.
Tak?
To? No i właśnie znowu tu jesteśmy. Trzeba zrobić jakieś zakupy na luźne strzelanie, więc widzimy się w środku. Zapraszam do oglądania.
Gdzie, jak?
Jak ładnie mają tu oświecone Mikołaja, mają teraz nawet, zobaczcie. No, ładnie, ładnie. O, Dum Bum. Simply the best. Marcinek, pokaż swoją bluzę Simply the best.
No.
O, odwróć się tyłem.
Ten tak.
O, dokładnie tak. Idziemy dalej. Halo? Halo, ja po moje zamówienie, policja! Halo!
Co tu się dzieje?
Nikogo nie ma?
Dzień dobry.
Siemano!
Nie ma.
Patrz, jaki fajny napis teraz Michał ma. Fajerwerki Shop. Co, jak, jak pierwsze wrażenia w sklepu?
Pierwsze właśnie zajebiste.
Idźcie wystraszyć tego patusa z tym różniczy.
Dobra. Więc od dnia dzisiejszego mamy też dla was małą promocję. Jarek, może powiesz?
Tak, na Fajerwerki Shop, na hasło Marcinator dostaniecie rabat pięć procent na, za na zakup.
Dokładnie tak, więc zapraszamy do zakupów na Fajerwerki Shop.
Wpisując w opcji jest kod rabatowy, wpisujecie, zresztą wrzucimy na Fajerwerki Shop cały kod, który należy sobie, czy zresztą na, na koncie u Marcinatora będzie wrzucony, który należy wpisać, który obniży tobie zakup o pięć procent.
Dokładnie. Też będzie tak. Dokładnie. I kod jest ważny do dwudziestego czwartego, tak jak Jarek wspomniał, więc zapraszamy na zakupy. Więc yy, zakupy już zrobione. Tutaj każdy towar wybrał.
Jak widzicie, mamy tutaj dosyć sporo towaru. Jest dużo nowości na sklepie było. Pan Michał nas ładnie obsłużył. Siemano Michał.
Cześć.
Jaro tak samo. A Jaro jest trochę, wiecie, porytowany, bo się to wszystko ładnie spakować nam w paczunie.
Siema.
No ale jakoś dasz radę, prawda Jarek?
Czy ja nie dam rady?
Więc tu też macie to resztę zakupu. Znaczy te dwie wyrzutnie to nie nasze. Jakiś klient już zakupił je. Zobaczcie, jakie dwie duże lochy tam są. No Limits i Fireworks Show sto osiemdziesiąt osiem. No ale przejdźmy do tego, co my zakupiliśmy sobie. No wiecie, trochę towaru na różne strzelanie musi być, tak? To, to jeszcze nie wszystko, mamy tam jeszcze dumbumy. Będziemy testować sobie wszystkie po kolei. Tutaj flary morskie, trzy sztuki. No jakaś, znaczy nie wiem czy nowość, ale może nowość. Od Klaska dwucalowy, zamiast, wiecie, dobra alternatywa dla szelek, szelek już nie ma, to takie coś możecie sobie zakupić, bardzo fajna rzecz.
Dwucalowe.
No i co, tu jest jedna wyrzutnia Scream, bardzo fajna, macie ją teraz na promocji na stronie, więc kupujcie, bo naprawdę zostało mało sztuk. Yy, tylko taki, wiecie, multipack Dum Buma. Tutaj kolejny yy, zestaw rodzinne balety.
Balety.
Muszą być.
Pamiętajcie, w Sylwestra nie pijemy alkoholu, dlatego zaopatrzyliśmy się w taki dwudziestoczteropak Dum Buma energetyków. Tutaj wulkanik do testów kolejny F dwadzieścia pięć od Gao. I tu też nowość. Cztery różne rzymskie ognie. Mamy tutaj jeden Dum Bum hukowy, dwa to były hukowe z efektem i jeden zwykły efektowy, takie dwie paczunie. Przechodzimy no, do trochę większego zamówienia. Mogę wam tylko tyle zdradzić, że to nie ja zrobiłem to zamówienie. Niestety. Patrzcie, mamy tutaj imitację zinków. Ehm, jakbym to powiedzieć, prehistoryczne, nie dostaniecie tego, więc nie piszcie. Gdzie to mogę kupić, gdzie to mogę kupić, bo nie kupicie. Bo tu już dostałem jako gratis. osiemdziesięciostrzałowe rzymskie ognie. Tutaj mamy rakietę Joker, rakietę Monster sto sześćdziesiąt od Gao. Tu już kurde widać, otworzył jeden, wypił pusty Dum Bum, ja nie wiem. Wyrzutnia Monster dwieście pięćdziesiąt milimetrów oczywiście. Ktoś się skusił na dwa screamy, kurde, próbuje mnie przebić, ja nie wiem, to chyba jakaś konkurencja tu mi rośnie. Mała edycja jednak, jednak też biorę, znaczy bierzemy dwie czterdziestodziewięciostrzałowe screamy, naprawdę są dobre i są w dobrej cenie, po sto dwadzieścia dziewięć złotych za trzydzieści milimetrów, więc polecamy naprawdę, bo zostało piętnaście sztuk bodajże, a tam macie, proszę państwa, <laughs> co ty robisz tam, Pirotechnicznie, powiedz nam, ty kurde z boczuku mały.
Rosło. A tutaj test, testuję nowego.
Testujesz i jak? Fajnie?
Te moździerze kolejne trzy się sprzedały.
E, mamy tutaj sygnalcy dwa zero, bardzo głośne emitery, polecamy ogólnie. Kładziemy sobie na dół. Tutaj macie wyrzutnię Kramp od Pyromaxa. E, tylko półtora kilogramowy Wulkan prawdopodobnie największy, jaki jest dostępny od Klaska.
Tak. Półtora kilo.
Półtora kilo. A Klasek wiecie, tak jak pisze półtora, to jest półtorej. Tutaj e, mówił, że ma... E, straszył kury na podwórku swoje w Sylwestra. Rakiety Dum Bum oczywiście kupił.
Kocury wszystkie pierdolą. Nie będzie trzeba im tabletek.
Tutaj jeszcze ma rzymski ogień od Dum Buma. Mniejsze tam wyrzutnie. Oczywiście klasycznie Song. Spektrum, piękne wyrzutnie. A na samym dole ukrywa się co?
X X L.
X X L od Klaska, pięćdziesiąt milimetrów. Czy wy to rozumiecie? Już kurde, jej dwucelowy, tak.
Dwucalowych pięćdziesiąt strzałów.
Tutaj jeszcze złoty wulkan. Oczywiście em, tylko pięć <laughs> Titanium Salut od Pyromaxa. Wyrzutnia Bank od Marsa, znaczy wyrzutnia Jorge serii Big Bang. Nazwa to Mars, druga to Cassiopeia. To co? Nie dygaj, odpalaj, odpalamy. Nie no, żartuję, to jest zapalniczka Dum Bum. Wyrzutnia S O S. Petardy od Panty. Ninja, Troll. No i też Monster, bo była bazuka. <gasps> Dwa monstery? Kurde, coś mi minęło, ale dobra. No i bazuka B, o ile dobrze pamiętam. Więc widzicie, takie <clears throat> skromne niby zakupy nasze. Tylko parę tysięcy wydaliśmy.
A nie, no.
No, więc widzimy się na luźnym strzelaniu. Wielkie dzięki oczywiście dla Michała i dla Jarka.
<laughs> Spoko.
Widzicie, mają takie, takie drogie ceny, że dlatego tak mało kupujemy, bo kurde, ja nie wiem, nie? Ah.
Macie nowy napis, o proszę, o.
Macie też piękny nowy napis tutaj, Fajerwerki Shop. Nawet linka nie trzeba podać, proszę, podane na, na tacy, na ręce. Fajerwerki Shop. No i co, widzimy się na luźnym strzelaniu. Mamy tutaj pirotechnicznie. Czołg... Kurde, Czolgista, Czolgista jest tutaj.
No Czolgista jest to, chemii.
Tutaj jest Chemik, sorry. No i szefuncio, Jarka tutaj.
Maniak Pirosie.
Jarek, jak tam szefuncio?
Szef? Zajebisty.
Tak?
Tak jest.
No, więc no. I...
Próbowałby inaczej powiedzieć.
No. <laughs> Jak ktoś powie, że ten pan źle pakuje paczki, będzie miał ze mną do czynienia, bo... No.
To już się boję, już, już będę.
No.
<laughs>
Więc widzimy się na strzelaniu. Na razie.
O.
Właśnie jedziemy do Arki, bo będziemy dzisiaj robić test wszystkich petard Dum Bum. I brakuje nam tych nowych emiterów P jeden i, i tak się składa, że w Arce prawdopodobnie mają. I specjalnie do największej, jak to się nazywa, hurtowni fajerwerek w Polsce jedziemy po jedną paczkę petard, rozumiecie to?
Hurtowni.
Więc co, może wam coś tam pokażemy, może nie, to dowiecie się w swoim czasie. No. Więc na razie, mordeczki.
My tu, my tam, jeden, drugi, trzeci gram, jeden, drugi, trzeci mak, kochasz koks, walisz kwas.
Jarek, co ty tutaj masz?
Rurę dwunastkę.
Tak wygląda rura dwunastka. Halo? Gdzie jesteśmy, panowie?
Piękna, nie?
Gdzie jesteśmy? Gdzie dotarliśmy?
Artura.
Arka fajerwerki!
Dobra, idziemy zobaczyć, tam Michał ładuje sobie towar. Oho, ho, ho, ho. Idziemy zobaczyć, co tam jest. Małe zakupy zrobione w Arce.
Nie targałbym to.
Dostaliśmy małe prezenciki. Ogólnie zapalary. sto sztuk, dwie paki, dwieście zapalarek. Tutaj jeszcze małe tam wyrzutnie na wieczór, co nieco. Niestety emiterów nie było, dopiero jutro będą. No ale cóż, fajnie było, nie? Duże, duże.
No zajebiste.
No, jest spoczko.
Niestety nie możemy w środku nagrywać, bo...
Tak, ale no widzicie, rurę zobaczyliście, tutaj fajnie, miła obsługa, super. Miłość tam jak coś tam kupuje. <laughs>
Ale usiadła trochę dookoła. No? Ale usiadła trochę. No.
Dobra, widzimy się na luźnym strzelaniu, na razie.
No patrz, X X L na...
Witamy na wstępie luźnego strzelania, tak obiecywaliśmy, jesteśmy tutaj wszyscy, tam jeszcze jedna skrzynka z fajerwerkami, jest z nami Czolgista.
Siema.
Pirotechnicznie.
Siema.
Chemik oraz Maniak Piro i oczywiście wasz ulubieniec, ja.
Siema.
<laughs> Dobra, Jarek, pokaż, jesteśmy tutaj na takiej fajnej, kurde, miejscówce.
Skromny.
Dawaj, Jarek, pokaż jak się fajnie, to jest F P trzy od Funke.
dwa tysiące dwunastego roku.
Tak, jeszcze jest M W P.
Tak. Przetestujemy.
Jarek, rzucaj.
Jesteśmy na otwartej przestrzeni i nie wieje.
Nie wieje, zarąbiście. Będą spoko testy.
O, człowiek.
Jak ona spadnie na dół?
No już jest.
Ładnie. Czy wy to słyszeliście?
Ej, co to pochłania? Ta ziemia czy...
To tak fajnie odbija się tych ścian wszystkich.
Tak.
Bija się i...
Tak.
Dobra, wiecie co?
Idziemy.
Ym, tak.
Tam jest nasza budka do...
Co na to, żeby zejść na dół, bo...
Idziemy. Potem zejdziemy na dół, ale na razie idziemy wam nagrać test. Yy, test Dum Bumów wszystkich w tej budce. Więc widzimy się tam na teście Dum Bumów.